Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season.
Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Przepraszam, że tak cicho mówię, ale ciocia Aga śpi i nie chcę, nie chcę jej obudzić. Dzisiaj zabieram Was ze mną, bo mam szkolną wycieczkę do Mountjoy, to jest takie więzienie w Dublinie. Niestety do więzienia do środka Was nie zabiorę, bo się mojego nauczyciela zapytałam i nie możemy tam mieć aparatów, nie możemy tam robić zdjęć, nie możemy tam nawet mieć biżuterii, bo nam zabiorą, więc zdjęłam moją Tiffany. Nie mogę nic ubrać takiego ładnego, błyszczącego, niestety bardzo jestem smutna z tego powodu, ale dobra, i będziemy tam z ile? Z godzinę w tym więzieniu, a później wypuszczą nas do City Centera. Mój pan z historii to jeden z moich ulubionych nauczycielów. On jest taki śmieszny, normalnie śmiał się ze mnie, jak słyszał, że ja chcę aparat wziąć i powiedział, że no niestety Weronika nie możesz, jakby to było ode mnie, to byś mogła, ale niestety w więzieniu są takie zasady, że nie można. A to jest takie więzienie, gdzie najgorszych ludzi wsadzają do pudła i dwa dni temu coś się takiego stało tam, że jeden więzień próbował uciekł, uciec i kogoś chyba uderzył w twarz, czy coś takiego, wujek mi o tym mówił, więc wysyłam to koleżankom i teraz wszystkie się boimy. <laughs> Więc będzie fajnie. I też, bo nie chciałam mundurka szkolnego ubrać, zapytałam się pana, czy mogę się ubrać w swoje własne ciuchy i on mi powiedział, że nie, bo on myśli, że jesteś prisoner, czyli więzieniem i cię zamkną. A ja takie, co?
Nie wiem, czy on na serio mówił, czy on sobie jaja ze mnie robił, więc muszę ubrać jakby taki W F-owy mundurek nasz szkolny, ale pod nim ubiorę coś ładnego. Jedzie tam tylko nasza klasa. Nasza klasa ma chyba z dwadzieścia siedem osób, więcej mamy chłopaków niż dziewczyn, niestety, ale też kilka osób nie jedzie, więc szkoda. Poznacie kilka moich koleżanek, jak będą się chciały pokazać i zabiorę Was do jakiejś kafejki albo do McDonalda. Ja chcę iść do jakiejś ładnej kafejki, a wszystkie moje koleżanki chcą po prostu do McDonalda. Mam dwadzieścia euro, więc spróbujemy wydać wszystko. Wyjeżdżamy o dziesiątej, więc niestety będę musiała być w mojej pierwszej klasie, a moja pierwsza klasa to grafika. Jak nie wiecie, co to jest grafika, to jest jakby plastyka, takie rysowanie, tylko że bardziej skomplikowane. Więc nie mogę się doczekać, ale mam koleżankę w grafice, więc sobie pogadamy. I o dziesiątej wyjeżdżamy i będziemy na miejscu ile? Ile będziemy jechać? czterdzieści minut i wrócimy o drugiej trzydzieści i możemy od razu do domu iść.
Can I be in the vlog? Hi!
Jesteśmy właśnie w autobusie, jedziemy już. Nie mogę w środku nagrywać, wszystkie koleżanki się na mnie gapią, ale mogę nagrywać, jak będziemy... Kolejna <laughs> koleżanka, ale możemy nagrywać, jak będziemy w City Centerze, jak wam rano mówiłam. Koleżanka mówi pa, hi Pusheen fans i widzicie, widzicie, jak ten rozświetlacz pięknie wygląda. Normalnie dla was. Say hi!
Good day, wake up. Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to
Guys, I'm gonna be spending twenty-four hours in a prison! Kolega mi właśnie powiedział, żebym nagrała film dwadzieścia cztery godziny w więzieniu, a tak w ogóle to mi nauczyciel powiedział, żebym pilnowała aparata i telefona i baterii od aparatu, bo mogą być tam jakieś scumbagi, więc żebym uważała. Więc będę uważać. Tutaj mam mój brzydki zip-up szkolny, a tutaj mam mój piękny outfit, więc jedziemy.
Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day. So life ain't easy, yo. I think there's a reason though.
Pozwolili nam teraz wyjść do kafejki. Nie wiem, czy my idziemy do McDonalda, czy do jakiejś kafejki. Where are we going? A cafe or McDonald's?
Wherever.
Wherever.
Wherever we can find.
Lole, lole, lole.
In the clouds, uh, they'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost.
Szukamy jakiejś fajnej kafejki, ale no nie wiem, nie możemy żadnej znaleźć. I mamy tam wrócić za jakieś piętnaście minut. I kurde, troszeczkę się zgubiłyśmy, tak minimalnie. Ale nasz nauczyciel jest za nami i on też nie wie, gdzie idziemy, więc są jaja!
Causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness.
Is, okay, is this on? Okay, so this is Weronika, Absolute Beauty. This is her friend here, Shimilta.
What did you order?
I ordered a mocha with a strawberry and chocolate chip muffin.
Yummy! I did too. What did you order?
Ja nic do jedzenia nie zamówiłam, ale zamówiłam sobie kawę flat white.
Tak.
Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take 'em. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake,
Z koleżankami poszłyśmy do kilka charity shops i pogoda się nam troszeczkę psuje, ale dobrze, bo teraz idziemy do Mountjoy, czyli do tego więzienia. Nie mogę tam nagrywać, tak jak już wam mówiłam z trzy razy chyba. Trochę się spóźniamy, bo by, mieliśmy tam być dwunasta zero pięć i jest dwunasta zero cztery. Żeby tam dojść, to nam zajmie... A, tam jest nauczyciel. Dobra, nie spóźnimy się. O Jezus Maria! Wow. Jesteśmy już po, ale normalnie energia tam, normalnie byliśmy w miejscu, szam, byliśmy w miejscu, gdzie oni zabijali ludzi i normalnie energia tam była okropna. Serio, czułam się tam normalnie, nie, nie że chciałam płakać, ale normalnie okropnie się tam czułam. Thank you! I kupiłam sobie pierścionek. Where'd my money go? Oh, it's in my office. Miałam się zapytać, gdzie moje pieniądze? E, niestety nic nie zjadłam. Myślę, myśl, myślałam, że później wrócimy i będziemy mogli zjeść, ale no niestety nie. Mamy imprezkę.
yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it 'cause it's sensation. I live my life in my head.